Życie z toksycznym, narcystycznym, manipulującym partnerem to traumatyczne przeżycie. Kiedy związek się kończy, wiele kobiet odczuwa niepokój, zmęczenie lub cierpi z powodu stresu pourazowego. Jest to całkowicie normalna reakcja, ale nie należy przebywać zbyt długo w tym stanie. Jedną z najważniejszych zasad przy rozstaniu z toksycznym partnerem jest zerwanie wszelkich kontaktów. Może to być uciążliwe, ale jest to bardzo ważne. Toksyczny partner żywi się twoją energią i uwagą. Najgorsze, co możesz dla niego zrobić i jednocześnie najlepsze dla ciebie, to całkowicie go ignorować. Po opuszczeniu toksycznego partnera możesz żałować, że spędziłaś z nim tyle lat. Możesz czuć gorycz, nienawiść, złość. Jednak zapraszam cię, abyś zostawiła swoją przeszłość w przeszłości, bo jeśli utkniesz w tych żalach, utrzymasz emocjonalny i energetyczny związek z toksycznym partnerem, który nadal będzie miał negatywny wpływ na twoje życie. To zerwanie złamało ci serce, a doświadczenie jest bolesne. Tak, to jest bolesne i można to porównać do odstawienia osoby uzależnionej od narkotyków. Kiedy doświadczamy rozstania, wiele rzeczy dzieje się w naszych sercach, ale także w naszych mózgach. Ból emocjonalny można porównać do bólu fizycznego. Ból serca aktywuje w mózgu mechanizmy podobne do tych, które wyzwalają się, gdy doświadczamy bólu fizycznego. Ten odczuwany ból emocjonalny może, podobnie jak ból fizyczny, być prawie nie do zniesienia. Dzięki badaniu rezonansem magnetycznym można zaobserwować podobieństwa w reakcjach w mózgach narkomanów, którzy byli całkowicie odstawieni od substancji takich jak kokaina, oraz w mózgach ludzi, którzy ucierpieli po zerwaniu. Czy to zawód miłosny, czy odstawienie narkotyków, oba mają wpływ na naszą zdolność myślenia, koncentracji, poruszania się do przodu, do przodu w życiu osobistym i zawodowym, ponieważ w obu przypadkach znajdujemy się w tym czasie w odmiennym stanie psychicznym. U osób, które przechodzą rozstanie, można zidentyfikować wiele natrętnych myśli, które generuje mózg. Powstają one poza naszą kontrolą. Są to obrazy byłego partnera, fragmenty rozmów, wspomnienia. Te myśli mogą się pojawiać w mózgu cierpiącej osoby dziesiątki razy w ciągu godziny. Mogą całkowicie sparaliżować normalne funkcjonowanie w codziennym życiu. Zapomnienie o byłym jest często priorytetem po zerwaniu. Niektórzy ludzie po rozpadzie związku szukają schronienia w czyichś ramionach, aby zająć się czymś innym. To do niczego dobrego nie prowadzi. Osoba, która nie zapomina, która nie uwolniła się od przeszłości, będzie myślała o swoim byłym partnerze. Nie będzie mogła powstrzymywać się od porównań i mówienia o swojej przeszłości w nowym związku. A to nie służy nowej relacji.
Musisz iść dalej i zająć się sobą, zanim podejdziesz i podejmiesz nowy związek. To czas na pracę ze sobą, czas skupienia się na sobie, samowspółczucia i czułości dla siebie. Aby pozbyć się nabytego w trakcie związku uzależnienia od negatywnych uczuć, trzeba zastąpić je uczuciami pozytywnymi, takimi jak wdzięczność, miłość, radość. To jest proces. To wymaga czasu i twojego skupienia i aktywności. Jeśli chcesz szybciej wyjść z tego stanu, warto skorzystać z pomocy specjalisty. W nagraniu siedem etapów żałoby po rozstaniu omawiam ten proces i podpowiadam, co możesz wtedy zrobić. W innym nagraniu omawiam skuteczną metodę radzenia sobie z narcystyczną osobowością, a w kilku innych nagraniach, w których omawiam toksyczne relacje, też pokazuję skuteczne strategie. Dziś chcę zachęcić Cię do stosowania narzędzi i technik wspierających proces powrotu do siebie sprzed toksycznego związku. Wymienię kilka z nich. To jest wizualizacja, zwana też treningiem wyobrażeniowym, afirmacje, czyli zanurzanie się w pozytywnych stwierdzeniach i medytacje prowadzone. Medytacja prowadzona to proces, w którym medytujesz zgodnie z instrukcjami udzielonymi przez osobę prowadzącą. Różni się to od zwykłej medytacji tym, że oprócz narracji prowadzącego pojawia się bardzo często również podkład muzyczny. Prowadzona medytacja ma wiele korzyści dla zdrowia psychicznego i fizycznego. Wśród nich poprawa nastroju, wspomaga koncentrację uwagi, zmniejsza objawy lęku, poprawia sen, łagodzi stres. Kiedy medytujesz, zwiększasz swoją zdolność skupienia się na swoich uczuciach i zwiększasz swoją świadomość. Poszerzona samoświadomość jest kluczowym elementem dobrego samopoczucia emocjonalnego i psychicznego i dzięki temu przyspieszasz proces dochodzenia do siebie po trudnych przejściach. Od pewnego czasu już nie jesteś z nim, ale nadal czujesz, że coś cię przy nim trzyma. Jest domniemanie, że są to tak zwane więzy energetyczne, o których wspomniałem na samym początku nagrania. Jakiś czas temu opracowałem medytację prowadzoną, wspierającą uwolnienie się od toksycznej relacji. Wiele z moich klientek potwierdziło jej skuteczność. Dziś udostępniam ją szerszemu gronu odbiorców. Kliknij w link powyżej nagrania lub w komentarzu i zamów ją dla siebie. Tak jak wspomniałem, jest to metoda wspierająca, która nie zastępuje konsultacji psychologa czy terapeuty. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski i z serca Cię pozdrawiam.